Miałam dzisiaj już nic nie nagrywać, to jest nasz ostatni dzień na Sycylii, a dokładniej w Katanii, ale to, co zobaczyłam na części jakby bezpłatnej plaży w Katanii, po prostu mnie <laughs> szczerze przeraziło. Jest taki po prostu tutaj syf, bo inaczej tego nie da rady nazwać, że nawet ciężko to opisać. Śmieci jest po prostu multum. Woda jest już cieplutka, trzeba przyznać, nie ma dzisiaj akurat glonów. Byliśmy na tej plaży 4 dni temu, ale byliśmy w tamtej części, tam jest płatna część plaży, za którą wstęp płaciliśmy za dwie osoby wstęp 5 euro. Wstęp wraz z leżakami był to koszt 25 euro. No tam oczywiście takiego bałaganu nie ma. No niemniej to jest plaża, kurczę, główna w dużym mieście. Więc no uważam, że to jest duża przesada, jak to tu wygląda i jak o to się nie dba. Zresztą tak samo jak w Katanii. Katania ogólnie nie podobała mi się i w gruncie rzeczy odradzałabym każdemu tutaj pobyt i nocleg. Ewentualnie jeden dzień gdzieś przejazdem, żeby pozwiedzać te stare miasto i to tyle. O. Dzisiaj jest wtorek. Rozumiem, że może po weekendzie było dużo ludzi, no ale kurczę, jest wtorek i nikt tego nie sprząta. Że jeszcze pójdę pokazać kawałek od drugiej strony, bo to nie jest tylko tutaj, ale również po drugiej stronie jest taki bałagan. Także idziemy dalej. Tu jest o taki bar, widok na Etnę. Już tutaj mamy dalszą część plaży.
Również nie wygląda to zachęcająco i nie są to śmieci, które leżą tutaj od paru dni, czy dzisiejszy wiatr je po prostu przywiał. To są po prostu śmieci, które tutaj już zalegają od, kurczę, dłuższego czasu. No i właśnie, prawie coś wbiłam w nogę. Także o, tak to wygląda właśnie. Tam jest jakieś obozowisko czarnoskórych mężczyzn, więc nie będę się tam zapędzała. Także osobiście nie polecam pierwszego bezpłatnego wejścia, no bo naprawdę jest tu bardzo brudno, nieprzyjemnie. No jeżeli chcecie wypocząć na plaży w Katanii, no to raczej liczyłabym się z dodatkowymi kosztami, jeżeli chodzi o wstęp na plażę. No leżaki wiadomo, ale jeżeli chodzi o wstęp, to też trzeba liczyć dodatkowe 5 eurasków za wstęp. No i tam żegnam się z Wami widokiem na Etnę. Tutaj mamy również nieczynny niestety aquapark. Także do zobaczenia. No ze mną na pewno już nie w Katanii, bo nie wrócę. Może kiedyś w okolice Palermo. Ale tutaj ta wschodnia część do mnie nie przemówiła. Także ciao.